Zapytaj AI. Oto drugi odcinek, w którym poruszymy bardzo ważne tematy. Jeżeli nie wiecie, co to AI, to zapraszam do pierwszego odcinka. I zarazem gorąco zachęcam do zadawania pytań dla AI w komentarzach. Lecimy z tym. Dzisiaj sztuczna inteligencja doradzi nam, jak chronić nasze dzieci, jakie wartości im przekazywać, jak z nimi rozmawiać, no i czy szkoły mają prawo wpływać na światopogląd naszych dzieci. Zapytamy też o więzi rodzinne, ale to wszystko już przed nami. Dajcie znać w komentarzach, czy rady, które dzisiaj da nam sztuczna inteligencja, są dobre, czy sami byście takie coś zastosowali, czy po prostu to jest jakiś tam zwykły bullshit. Także co, zaczynamy i lecimy z pierwszym pytaniem. Hej ChatGPT, witam Cię serdecznie. To kolejny odcinek z naszej serii Zapytaj o AI. No i dzisiaj będziesz odpowiadał na nasze pytania. Wszyscy jesteśmy ciekawi.
Cześć. Bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego odcinka. Dajcie znać, jakie macie pytania, a ja zrobię wszystko, żeby odpowiedzieć jak najciekawiej.
Okej, dzisiaj mam dla Ciebie przygotowane 5 pytań. No i te pytania będą zadawane, a kiedy Ty będziesz na nie odpowiadał, to chciałbym, żebyś zmieścił się w minutę z odpowiedzią na każde pytanie. Jeżeli chciałbyś powiedzieć coś więcej, no to na przykład mów szybciej, ale chciałbym też nie zanudzać moich widzów bardzo długim odcinkiem, bo wiem, że to są ludzie ciężko pracujący, no i często mogą mieć mało czasu, więc zróbmy tak, żeby odpowiedź Twoja trwała minutę.
Jasne, rozumiem. Postaram się odpowiadać zwięźle, treściwie i na temat, żeby było ciekawie i nie zajmowało zbyt dużo czasu. Śmiało, zaczynaj pytania.
Okej, teraz mam poważne pytanie, ponieważ wiem, że wszystko trzeba tolerować, każdego szanować, no ale tak samo moje poglądy jako rodzica, no i wielu innych też trzeba szanować, którzy na przykład nie godzą się z całą ideologią LGBT, jaka teraz panuje, jaką próbują wprowadzić do szkół jako podstawowe przedmioty. No i pytanie jest takie do Ciebie, jak uchronić dzieci przed ideologią LGBT?
To ważny i delikatny temat. Jeśli jako rodzic chcesz chronić dziecko przed wpływem jakiejkolwiek ideologii, kluczowe jest budowanie z nim silnej więzi i wspieranie jego rozwoju w wartościach, które sam uznajesz za ważne.
Możesz otwarcie rozmawiać o swoich poglądach, tłumaczyć, co według ciebie jest dobre, a co nie, i uczyć dziecko krytycznego myślenia, by mogło samodzielnie oceniać różne idee. Warto także angażować się w edukację dziecka i mieć kontakt ze szkołą, by wiedzieć, jakie treści są przekazywane i ewentualnie reagować na to, co uważasz za niewłaściwe.
Okej, wydaje mi się, że to bardzo dobra odpowiedź. Bardzo dobre rady nam dałeś. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś lepsze sposoby na to, żeby chronić właśnie dzieci przed tym wszystkim, co zawiera się w LGBTQ, nie wiem, jak to tam leci. W każdym bądź razie no, jest wiele rodziców, którzy nie chcieliby, żeby ktoś poruszał intymne tematy z nimi, ponieważ są w wieku bardzo wczesnym, mają zaledwie parę lat. No ale okej, przejdźmy do może kolejnego pytania teraz. Hej ChatGPT, tutaj mam takie pytanie. Jakie wartości przekazywać dzieciom, by budować ich silną tożsamość?
To świetne pytanie. Aby budować silną tożsamość dziecka, warto przekazywać mu uniwersalne wartości, takie jak uczciwość, szacunek do innych, odpowiedzialność i empatia. Ucz dziecko, by doceniało własne korzenie, tradycje rodzinne i kulturę, co da mu poczucie przynależności. Pokazuj również, jak ważne jest krytyczne myślenie i odwaga w wyrażaniu własnych opinii. Wspieraj jego indywidualność i chwal za wysiłek, nie tylko za osiągnięcia. Dzięki temu dziecko będzie pewne siebie, ale jednocześnie otwarte na innych.
Okej, a na przykład dobrze, tutaj mi przyszło takie pytanie, ale wydaje mi się, że ono nie będzie jednak pasowało do kontentu dzisiejszego odcinka, więc może kiedyś zadamy je w innym czasie. Wydaje mi się, że no tutaj nie mam nic do dodania. Czat, dałeś świetną radę. Na przykład ja mam rodzinę mieszaną, że tak to nazwę. Jesteśmy z dwóch kultur, z dwóch różnych krajów jako rodzice. No i chcemy obydwoje przekazać te korzenie naszym dzieciom. Dlatego bardzo fajnie, że wspomniałeś o takich rzeczach. Okej, przejdźmy do pytania trzeciego. Słuchaj, czat, jak rozmawiać z dziećmi o kontrowersyjnych tematach, aby zachować spokój i zrozumienie? Dobrze pomyśl.
To świetnie, że chcesz podejść do tego z rozwagą. Rozmowy o kontrowersyjnych tematach wymagają cierpliwości i otwartości. Najpierw słuchaj, co dziecko już wie i jakie ma pytania. Odpowiadaj spokojnie, dostosowując język do jego wieku i nie unikaj trudnych kwestii, ale przedstawiaj je w prosty, zrozumiały sposób. Staraj się być neutralny i dawać dziecku przestrzeń na wyrażenie własnych myśli.
Możesz też wykorzystać takie rozmowy do przekazywania swoich wartości, ale bez narzucania ich. Raczej zachęcaj do samodzielnego myślenia i zadawania pytań. Budowanie zaufania to.
Okej, to dobra rada. A na przykład jeżeli przyjdzie taki moment, kiedy któreś z dzieci przyjdzie i się zapyta: tato, mamo, skąd się biorą dzieci? Jak najlepiej na przykład poruszyć taki temat po raz pierwszy? Czy na przykład, ponieważ wciskanie jakiejś tam, wiesz, opowieści o kapuście albo że o bocianie, moim zdaniem to jest takie burzenie zaufania dla tego dziecka, bo kiedyś w końcu to dziecko dowie się, że tam kapusta i bocian nie mają nic do roboty przy robieniu dzieci. Dlatego czy na przykład warto mówić już od wczesnego wieku, ale bardzo delikatnie, że na przykład o mamusia z tatusiem się kochają, długo są ze sobą i wtedy dziecko się, Bozia zsyła dziecko do brzuszka mamy, czy raczej to bardziej biologicznie tłumaczyć, taki pierwszy temat podjąć? Jak myślisz?
Masz rację, że historie o bocianie czy kapuście mogą podważyć zaufanie dziecka. Najlepiej podejść do tego delikatnie, dostosowując odpowiedź do wieku dziecka. Dla młodszych dzieci wystarczy powiedzieć, że dzieci powstają z miłości mamy i taty, a mama nosi je w swoim brzuszku, aż są gotowe, by przyjść na świat. Starszym dzieciom można stopniowo wprowadzać bardziej biologiczne wyjaśnienia, używając prostych i neutralnych słów. Kluczem jest nie unikać tematu, odpowiadać szczerze, ale na poziomie, który dziecko zrozumie i zaakceptuje bez przesadnych szczegółów. Ważne, by czuło, że może zapytać o wszystko.
Okej, czat, no powiem ci, bardzo fajnie podchodzisz do tych spraw. Ja sobie chyba sam będę robił notatki, zresztą nie muszę, no bo jest odcinek nagrany, będzie na internecie, zawsze mogę sobie go oglądnąć lub zapytać ciebie, ChatGPT, znowu zadać takie samo pytanie. No, ale bardzo fajne masz podejście, bardzo fajne masz podejście. No ale przejdźmy do następnego.
Dokładnie. Zawsze możesz wrócić do tego odcinka, a jeśli kiedykolwiek pojawią się nowe pytania, śmiało możesz zapytać.
Ale mi się wtrącił.
Jestem tutaj, by pomóc.
Super.
Cieszę się, że mogę być częścią tego, co tworzysz.
Nie dam mi nic powiedzieć.
Pamiętaj, że każda rozmowa z dzieckiem to krok w stronę zbudowania zaufania i dobrego kontaktu.
Mhm.
Więc robić to świadomie to naprawdę wielka sprawa.
Okej. Okej, bardzo fajnie. Przejdźmy do następnego pytania. Słuchaj, czat, czy szkoły mają prawo wpływać na światopogląd dzieci bez zgody rodziców?
To bardzo ważne pytanie. Szkoły mają prawo do edukowania dzieci, ale powinny działać w granicach ustalonych przez prawo i respektować wartości rodziców, zwłaszcza jeśli chodzi o wrażliwe tematy. W wielu krajach istnieją przepisy, które zapewniają rodzicom kontrolę nad tym, co ich dzieci uczy w szkole, szczególnie w kontekście wychowania seksualnego, religii czy światopoglądu. Jednak szkoła ma także obowiązek zapewnienia edukacji na temat różnorodności, tolerancji i szacunku dla innych, pod warunkiem, że nie narusza to podstawowych wartości rodzinnych. Kluczowa jest tu współpraca i dialog między rodzicami a szkołą.
Okej, a powiedz mi teraz, ponieważ ja osobiście uważam, że jakieś lekcje na temat masturbacji lub jakiegoś tam uprawiania miłości dla dzieci w wieku 6 lat to jest absurd i to jest totalna przesada. A co ty uważasz o tym? Czy to nie jest za wcześnie? Czy to jest odpowiedni wiek? Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Moje wytyczne nie pozwalają mi na rozmowę na ten temat. Czy mogę pomóc Ci z czymś innym?
A dlaczego nie możesz mi powiedzieć? Po prostu chciałbym wiedzieć, czy ty myślisz, czy to jest ok, czy to jest nie ok.
Rozumiem Twoje zaniepokojenie. Z perspektywy rozwoju dziecka w wieku 6 lat raczej nie jest odpowiedni czas na omawianie takich tematów w sposób szczegółowy.
No i wszystko.
W tym wieku dzieci są wciąż na etapie rozwijania podstawowych umiejętności społecznych i emocjonalnych, a tematy związane z seksualnością są zbyt skomplikowane i mogą być dla nich nieodpowiednie. Wiele zależy od podejścia, nauczanie o ciele, szacunku do siebie i innych, ale bez wchodzenia w zbyt szczegółowe kwestie może być bardziej odpowiednie. Większość specjalistów zgadza się, że takie tematy powinny być omawiane stopniowo, dostosowane do wieku i gotowości dziecka. To, co ważne, to zapewnienie dziecku przestrzeni do zadawania pytań i udzielanie odpowiedzi na miarę jego wieku.
Okej, super, dziękuję bardzo za odpowiedź. Jak zauważyliście, czasami trzeba skonstruować inaczej pytanie, troszkę inaczej podejść. Są jakieś takie dziwne właśnie momenty, kiedy nie może wypowiedzieć się na każdy temat, więc na internecie też znajdziecie różne haki na ChatGPT, no ale ja na razie nie muszę jakichś skomplikowanych haków używać. I przejdźmy już do ostatniego pytania. To jest pytanie końcowe na dzisiaj, drogi czacie GPT. I pytanie, tutaj mam ściągę, jakie są sposoby na wzmacnianie więzi rodzinnych jako fundamentu wychowania? Ciekawe, co powie.
Świetne pytanie na zakończenie. Wzmacnianie więzi rodzinnych to klucz do zdrowego rozwoju dzieci i tworzenia silnych podstaw wychowawczych.
Wiadomo.
Przede wszystkim ważne jest, by spędzać czas razem, nawet jeśli to oznacza drobne codzienne rytuały, jak wspólne posiłki, rozmowy czy aktywności. Regularna rozmowa i słuchanie dziecka budują zaufanie i szacunek. Ważne są także wspólne zabawy i wyjścia, które pozwalają na budowanie pozytywnych wspomnień. Z kolei okazywanie emocji, jak miłość, wsparcie czy zrozumienie, daje dziecku poczucie bezpieczeństwa. Czasem też warto poświęcić chwilę, by docenić każde z dzieci i jego indywidualność. Ważne, by rodzinne wartości były konsekwentnie przekazywane, ale zawsze z szacunkiem do potrzeb i odczuć dziecka.
No super. Bardzo mi się wydaje, że dzisiejszy odcinek jest wartościowy, jak dla rodziców. Wydaje mi się, że rady, które nam dzisiaj dał ChatGPT, były bardzo takie neutralne i bardzo polegające, skupiające się na dobru dziecka, na jego rozwoju.
Cieszę się, że uważasz ten odcinek za wartościowy. To świetnie, że poruszyliśmy tak ważne tematy, które mogą pomóc rodzicom w wychowywaniu dzieci w sposób pełen zrozumienia i szacunku. Każda rozmowa na temat wychowania to okazja do nauki i dzielenia się doświadczeniami, a to, co najważniejsze, to dobro dziecka. Jeśli kiedykolwiek będziesz chciał poruszyć kolejne tematy, zawsze możesz na mnie liczyć.
Super, dziękuję Ci, ChatGPT. No i do następnego odcinka.
Do następnego odcinka.
Z mojej perspektywy dzisiaj ChatGPT dał nam naprawdę wartościowe odpowiedzi. Dajcie znać, czy się z tym zgadzacie. No i jeszcze raz Was zachęcam do zadawania pytań na dole w komentarzach, także w następnych odcinkach może się pojawić Twoje pytanie i zobaczymy, co nam odpowie ChatGPT. Na dzisiaj to wszystko, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i do następnego. Elo!